Siad. Dziecko, ja wiem, że 18 lat nie skończyłeś, ale papierosa ci dam. To jest syf, ale spróbuj. Jak ci będzie smakowało, to i tak ci nie kupię więcej. Tylko dziewczyna z papierosem, jak to wygląda. No i to nie smakuje, nie? Tylko nie warto tego, że to syf jest. Tą stroną to się pali, to ust nie bierzemy. Śmierdzi jak zdechły mokry kot, no to wiadomo, że dobre. Mamy klapki wyjściowe. Zostaw pojarę chociaż. Nie, no weź, nie idź. Zostaw. Ej, dobra, spokojnie, spokojnie, nie denerwuj, pani się denerwuje. Spokojnie, Keira. Chytrusie ty jeden. Jeszcze takiego jednego mam. Mhm. Aha, szukaj, pewnie smakowało. Nie ma to tamto. Coca-Colowego już nie dostaniesz. Chodź, hop. No, hop. I super, pokaż się.